Dzień dobry moi drodzy, jak się macie? Koniec wakacji, już niedługo szkoła, prawda? Co niektórzy będą chodzić do szkoły, a co niektórzy będą wozić tych, co chodzą do szkoły. Takie życie. A dzisiaj na moim stole coś bardzo ciekawego. Myślę, że kilka osób zaskoczę tymi produktami, które chcę Wam pokazać, bo są to super ciekawe sprzęty, uwierzcie mi. Sprzęty, które będą akcesoriami dodatkowymi do tego typu szybko obrotowego wrzeciona. To jest akurat dość świeży model z tego roku i jeszcze o tym filmu nie było. Będzie. A to, co Wam dzisiaj pokażę, to będzie to. Czyli taka podstawka do frezowania. Oczywiście z regulowaną głębokością. I do tego jeszcze taki zestaw prowadnic. Proszę bardzo. Tak wygląda pierwszy sprzęt. Całość wykonana z żeliwa, bo jest to wszystko dość ciężkie, to nie jest aluminium. Mamy dwie prowadnice. Tutaj jest takie duża, duża blokada, czyli jak to zaciśniemy, to się to absolutnie nie ruszy. Tutaj mamy drugą blokadę do tego elementu, czyli do zderzaka określającego maksymalną głębokość frezowania. I teraz zobaczcie, że tutaj robimy sobie to, że tak powiem, na szybko, zgrubnie, a tutaj mamy jeszcze kolejną śrubę, mikro taką regulację i wtedy możemy faktycznie pracować bardzo, bardzo dokładnie. Czyli maksymalna głębokość będzie ograniczana właśnie przez ten ogranicznik. Mamy tutaj takie wycięcie od spodu, a mogłoby być to całe, prawda? Ale nie jest. Dwa otwory gwintowane i dwa otwory gwintowane. I zacznijmy w takim razie od tego. Dobra, co będzie potrzebne? No oczywiście, tak jak mówiłem, to nasze wrzeciono. One mają tutaj gwint. I ten gwint pasuje oczywiście tutaj. I teraz zobaczcie. Zacznę sobie to wkręcać. Zacznę wkręcać. No tutaj mi już coś blokuje. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Wkręcamy, wkręcamy, wkręcamy. No i teraz zobaczcie. Trochę lipa, nie? Te wszystkie włączniki, tu jest blokada wrzeciona, wszystko trafia w linii, no, bocznej tak naprawdę. Bez sensu, nie? Odkręcamy to w takim razie, ponieważ producent to przewidział. I w zestawie mamy Ile? 3, 4, 3. Takie podkładki. Ja wiem, że tutaj jedna ta czarna wystarczy. I te podkładki wystarczy włożyć tutaj. I teraz zobaczcie, wkręcając to, Dremel stanie idealnie, tak jak być powinien w tej pozycji. Proste i łatwe, nie? Dobra, a to co mówiłem, że tutaj blokuje, no to jest tutaj ta regulacja głębokości i w tym momencie myślę, że raczej już problemu nie ma, nie? Czyli ją oczywiście wkładamy wcześniej. Dobrze. Blokujemy i możemy zacząć pracować. Kolejna rzecz, którą tutaj powiedziałem, że regulujemy tą głębokość, tak? Czyli zobaczcie, teraz nawet jak chwycę sobie to do stołu, tak? To jest na 0. Mogę sobie tutaj zablokować. I teraz faktycznie wrzeciono jest już na 0, czy frez jest na 0 ze stołem. Teraz możemy sobie wyregulować tym. Czyli jeśli poluźnię to, wsunę, docisnę i zostawię, no powiedzmy, nie wiem, milimetr na przykład tutaj luzu w tym miejscu. Więc po odblokowaniu oczywiście będziemy frezować na głębokość 1 mm. Stawiamy w takim razie sobie tutaj, tak żebyście widzieli. Poluźnię tylko tą blokadę, teraz pójdzie do góry, okulary na nos i możemy frezować. Dojeżdżam na tą zadaną głębokość. Blokuję wrzeciono. Jeszcze raz, sorry. Chcę to zrobić, żebyście to wszystko widzieli. Blokuję i możemy zacząć frezować. Co na pewno... O, nie widzę, gdzie to jest wyłącznik. Niżej. Co na pewno jest miłe, to faktycznie, słuchajcie, tutaj to miejsce jest praktycznie bardzo, bardzo dobrze widoczne. Czyli frezowanie w ten sposób jakichś bardzo dokładnych rzeczy. Widzicie, tutaj prowadzę sobie to palcami. Całość przylega. Super, wszystko jest stabilne i o to chodzi. Czyli to jest opcja pierwsza. Najprostsza, najprostsza. Teraz przechodzimy do czegoś ciekawszego. No dobra, może nie ciekawszego, ale to jest jakby jedno akcesorium, które jest tutaj stosowane. Czyli mamy przykładnicę równoległą, która ma jeszcze dwie prowadnice. Jeśli materiał jest grubszy, tutaj no prawie, ale chyba raczej będę musiał to odkręcić. Dobra, czyli potrzebuję tutaj wkrętak i przekręcimy sobie tą przykładnicę na tą. Dobra, to przekręcamy. Czyli do grubych materiałów mamy jedną prowadnicę, do cieńszych materiałów mamy drugą prowadnicę, ale ta prowadnica jeszcze ma trzecią funkcję, którą może od razu Wam pokażę. Dobra, to jest poluzowane. I teraz zobaczcie, mam jeszcze takie magiczne pudełko, pełne niespodzianek. I tutaj mamy takie dwa piny okrągłe. I już Wam pokazuję, do czego to służy. Czyli zamiast tamtych tych prowadnic drewnianych wkręciłem takie dwa obłe piny. Jak myślicie, do czego to będzie służyć? Jestem ciekaw, czy ktoś zgadnie. Dobra, teraz sobie tutaj wkręcamy nasze pręty prowadzące. No i możemy zaczepiać to do Dremela. I teraz tak, no może zróbmy sobie to. Tutaj widzicie, mamy te dwa miejsca montażowe. Możemy tutaj pracować i z jednej, i z drugiej strony, bez znaczenia. Dokręcamy to. Wkręcamy te śruby i nasza prowadnica będzie gotowa do pracy równoległej do krawędzi. I pewnie teraz się zastanawiacie, no po co są te dziwne dwa piny tutaj. Już Wam pokazuję. Złapiemy sobie na przykład jakiś tam dystans i uwaga, pomyślano, słuchajcie, nawet o pracy przy materiałach krzywoliniowych. Jeśli bym pracował w ten sposób, to mógłbym się cały czas bujać na boki. A pracując w ten sposób, przykładnica dolega do naszej krzywizny. Tak? O, czekajcie teraz. Dolega do naszej krzywizny i tymi dwoma punktami i jedziemy w ten sposób. Fajne? Fajne. Bardzo pomysłowe.
Proste, a jednocześnie bez tego mielibyśmy problem, żeby pracować z krzywiznami. Dobra, zamontuję tutaj tą prowadnicę równoległą, czyli wykręcamy piny, wkręcamy tą cienką przykładnicę równoległą, czyli te wszystkie śruby i te wszystkie rzeczy, które Wam tutaj pokazuję, były w zestawie. I oczywiście to, co najważniejsze, to możemy tą przykładnicę, ona idzie pod spód stopy samego Dremela. Więc pod spód. Pod spód, czyli zobaczcie, jesteśmy w stanie dojść praktycznie do samego wrzeciona. Jeszcze może wysunę wrzeciono, żebyście widzieli. Czyli zobaczcie, praktycznie jesteśmy w stanie dojść do samego frezu i właśnie o to chodzi. Dobra, zróbmy sobie na przykład takie frezowanie, czyli mamy ustaloną odległość tutaj między frezem a tą listewką i możemy jechać, nie? Kawałek materiału, głębokość również ustawiona. Odpalamy trochę szybciej. Dobra, wyszło, wyszło. Oczywiście tutaj się to wszystko pięknie zapycha w MDF-ie. <laughs> Przejadę frezem jeszcze raz, żebyście widzieli w ogóle, co robiłem. Możemy trochę to papierem zebrać. I proszę bardzo, wręg czy wpust wykonany prawidłowo. I o to chodzi. No dobrze, mamy zrobione takie frezowanie. Powiedzmy, że teraz chciałbym przesunąć o pół milimetra. No i teraz zobaczcie. Przesuwanie tego oczywiście na tym, no musiałbym sprawdzić, zmierzyć tutaj na przykład odległość, nawet suwmiarką, dodać tą wartość, ale Tutaj pojawia się kolejne akcesorium, które po pierwsze zwiększa i to o 30 cm lekko zasięg, ale mamy jeszcze dodatkową regulację z śrubą mikrometryczną tutaj, czyli zobaczcie, dokręcamy sobie te elementy tutaj, te pręty. Pręty się łączą i mamy zasięg zwiększony. Pyk. Teraz doczepimy sobie tą śrubę tutaj, czyli wkręcamy. Dobra. Tutaj są podziałki na tej śrubie. Blokujemy to miejsce. Tutaj mogę użyć już sobie wkrętaka. Dobrze. Tu jest wszystko zablokowane. Luzujemy teraz te śruby i możemy dokonać regulacji bardzo, bardzo dokładnej. Widzicie, ten element środkowy się przesuwa w jedną stronę, w drugą. Jedziemy po śrubie, czyli po tym gwincie tutaj wewnętrznym. Blokujemy to i możemy zabierać się z kolejnym przejściem. Super sprawa, tym bardziej, że zobaczcie, to jest tak długie. I zdradzę Wam jeszcze, że te pręty również można dokupić. Jeśli ktoś chciałby pracować na jeszcze dłuższych elementach, to żaden problem, jest się w stanie to wydłużyć jeszcze bardziej. No ale tutaj mamy już, słuchajcie, no 20-40 cm lekko. Czy to koniec? No nie. Wracamy. Ups. Wracamy do mojego pudełeczka. Nie uciekajcie elementy, bo to są zbyt ważne sprzęty. No i dobra, cóż tu mamy? Do kompletu dojdzie jeszcze taka płytka. Te rzeczy Wam pokazałem, to teraz zajmiemy się tą płytką. I żeby ją użyć, będziemy musieli... To sobie zdejmiemy na razie. To sobie zdejmiemy. I tutaj mamy dwie kolejne śruby, które musimy odkręcić. Czyli odkręcamy tak naprawdę przykładnicę równoległą. Całą. A zamiast tej przykładnicy przyczepimy ten właśnie trójkącik. Kto z Was pomyślał, że Veritas, firma z Kanady, specjalizująca się tak naprawdę w strugach, można powiedzieć. Strugi, dłuta, nie wiem, czy oni piły chyba też robili, tego nie pamiętam. A tutaj nagle akcesorium do Dremela. Dobra, mamy element poskładany i teraz piękna sprawa, słuchajcie. Wkładamy to na te nasze prowadnice i w tym trójkąciku mamy dwa otwory kolejne. No dalej. Która śruba tu jeszcze blokuje. Dobra, jest. Mamy tutaj dwa otworki. Duży i mały. I teraz w moich rękach pojawi się taka oto śruba z taką malutką szpileczką na końcu. Wkręcamy to tutaj. Już się domyślacie, co to jest? No to nawet tutaj mogę pokazać. O, tylko muszę wycofnąć to. Proszę bardzo, słuchajcie. Mamy stół. Wciskam pin i mamy piękny cyrkiel. Czyli w tym momencie spokojnie 40 cm robimy promień. Ja mam te pręty jeszcze dłuższe, więc mogę pracować na jeszcze większych długościach. Ale zobaczcie, że znowu tutaj pracujemy w taki sposób, że zablokowane to miejsce wbite, blokujemy tutaj na tych śrubach mikrometrycznych i znowu dokonujemy mikroregulacji i nasza frezarka przysuwa się lub odsuwa od punktu środkowego. Mega, co? Zrobimy sobie jakieś frezowanie? No czemu nie? Czemu nie? Zrobimy sobie tutaj. Tutaj sobie to wbijemy. Tu jest zablokowane, tu jest zablokowane. Siedzi wszystko. Dobra, możemy frezować w takim razie.
Ale dźwięki, co? No, niestety. Tak to tutaj bywa, że czasami dźwięki tych sprzętów są... Słuchajcie, dobrze, że zatrzymałem. Dobrze, że zatrzymałem, ponieważ nie wiem, czy widzicie, co się stało. <laughs> Poluzował mi się frez. Ja już coś czułem, że jedzie za głęboko. Dobrze, że to zatrzymałem w tym miejscu. Ale jak najbardziej po łuku praca została wykonana prawidłowo. Dobra, czyli to na razie sobie cofnę. No frez za lekko zamocowałem, sorry, moja wina. Ale powiedziałem, że to miejsce ma tutaj kilka funkcji. Mamy pin. Jeśli chcemy zrobić tylko nakłucie tak naprawdę, to miejsce środkowe będzie zaznaczone tylko tą szpileczką, tym pinem. Opcja druga to jest pin 5 czy 6 mm, który wkręca się tutaj od spodu i wtedy jedziemy. Mamy zrobiony otwór. Jest to na pewno, bym powiedział, no, mocniejsze prowadzenie, bardziej stabilne. Ten pin ostry może nam się gdzieś przesunąć, a jeśli mamy wywiercony otwór prowadzący, nie ma tutaj takiej opcji, nie? No dobra. A co jeśli mamy na przykład elementy, których nie możemy w żaden sposób skaleczyć? Nie możemy ani wywiercić otworu, ani nakłuć tam tą szpilką. Nie wiem, czy to będzie jakieś tworzywo, czy to będzie nawet szkło. No, możemy sobie tutaj grawerować w szkle diamentem.
Wtedy pojawia się jeszcze to. Słuchajcie, mamy taki talerzyk. Pach! On jest tutaj wkładany i wtedy po prostu możemy sobie to przykleić. Taśma dwustronna, przyklejamy. Czy klej na gorąco i to on, to miejsce jest wtedy miejscem prowadzenia. Nie koniec niespodzianek, ponieważ jeszcze mówiłem Wam o tym miejscu, tutaj o tym wycięciu. Po co ono jest zrobione? Zobaczcie, wkręcę sobie na razie ten mój pin ostry, czyli tą jakby szpileczkę. I teraz zobaczcie, do którego miejsca jestem w stanie się zbliżyć. Czy Wy to widzicie? Widzicie. Ta szpilka jest dosłownie parę milimetrów od miejsca, gdzie jest frez. Co za tym idzie? Kiedy to wbijemy? Oczywiście teraz te pręty są za długie, więc mogę sobie odkręcić, bo przecież nie będę pracował w ten sposób. Jesteście w stanie, słuchajcie, robić super małe łuki, czy super małe okręgi. Proszę bardzo. Troszkę tylko tą szpilkę wykręcę. I zobaczcie, teraz wbijamy tą szpilę i zobaczcie. <laughs> Możemy się kręcić, no nie wiem, tutaj jest ile, z 10 mm. Naprawdę super małe, super małe kółeczka możemy robić. Także tyle w temacie tego, myślę, że dość zaawansowanego i rozbudowanego zestawu. Ale mając to, słuchajcie, pod ręką, to myślę, że żadne prace nie stanowią problemu właśnie dla Dremela. No bo generalnie Dremel jako wrzeciono możemy oczywiście pracować tym z ręki, ale jeśli chcemy pracować równolegle do krawędzi jakiejś obłej, pracować, wycinać jakieś kółka, frezować nawet tak jak tutaj właśnie w ten sposób, że jedziemy sobie jak u chirurga praktycznie, bardzo, bardzo precyzyjnie, to ten zestaw normalnie powala. Link tradycyjnie w opisie, a my widzimy się już niedługo. Kolejne filmy w drodze. Na razie, cześć. Hej.